Citroen C5 dwulitrowy Blue HDI. Uzupełnienie dodatku. Przy lewym kole mamy taką plastikową osłonę, ja już ją zdjąłem. Pod osłoną mamy zbiornik z dodatkiem do filtra cząstek stałych. I tutaj mamy taką złączkę. Na złączce musimy zwrócić uwagę na kolor zapinki, bo do koloru zapinki dobieramy odpowiedni płyn. Tutaj mam zieloną, więc zielony płyn dobrałem. Akurat w tym wypadku litr z firmy Walker. W komplecie mam wężyk do uzupełniania i instrukcję. Teraz trzeba odpiąć tą zapinkę. Odpinamy zapinkę. Troszkę nam tu pokapało. Do wężyka będziemy się podpinali. Jest tu taki specjalny króciec z przejściówką. Do tego się podepniemy. I z drugiej strony nakręcimy but. Mam to połączone. Teraz trzeba tak zrobić, aby ten płyn grawitacyjnie sobie spłynął. Więc opuszczę trochę samochód, a tą buteleczkę położę sobie na kole. Tak, żeby mogło to grawitacyjnie spływać. A, nie na kole, na kole nie położę. Chyba że tak. Dobra. Butelkę gdzieś podwiesimy, położymy na kole i odkręcamy zaworek. I to sobie ma grawitacyjnie do zbiorniczka płynąć. Układ jest napełniony. Teraz trzeba z powrotem to podłączyć tak, jak było. Mam to napełnione. Całość spłynęła. Czyli z powrotem zapinam tak, jak było. Osłonę mam już zamontowaną. To jest ta przy kole. Teraz tylko zostało tylko poinformować sterownik silnika, że uzupełniliśmy dodatek w zbiorniku.
Mam informację o udanej. Wyłączyć zapłon, odczekać 30 sekund. Włączyć zapłon. Udana. No i pokazuje obecny stan dodatku. 1300 ml. OK, OK. Błąd skasujemy. OK. OK. Nie ma błędów. Operacja udana.